Cześć, witajcie w pierwszym odcinku tutoriala do WorldEdita. Jest to popularna wtyczka do Bukkita, która pozwala nam edytować świat za pomocą komend. Ta seria będzie singlowa, ponieważ WorldEdit jest wtyczką do Bukkita, ale również ma swoje odwzorowania na modach do singla. Na przykład dwa znane mody do single playera, które obsługują WorldEdita, to Single Player Commands oraz mod o nazwie Console napisany przez użytkownika Minecraft Forum q3hardcore. Ja używam tego drugiego, ponieważ Single Player Commands za rzadko niestety wychodzi, więc się kiedyś po prostu użyłem SPC, teraz się przerzuciłem na console. I jesteśmy już tutaj u nas na świecie testowym. Polecimy sobie troszeczkę dalej. Musi tylko nam troszeczkę załadować. I mamy tutaj console by q3hardcore, running Minecraft 1.4.5. Tutaj seria console commands i to dalej, nieważne. I teraz tak. Pierwszą rzeczą, jaką potrzebuję do WorldEdita, to są komendy. Podstawową komendą do WorldEdita jest komenda wand, którą wpisujemy tak. Dostajemy teraz tak zwaną różdżkę. W plikach konfiguracyjnych WorldEdita można ją zmienić. Mamy tutaj na przykład tak. Tutaj WorldEdit version unknown, taki to jest bug i tutaj lewe kliknięcie, żeby wybrać pozycję pierwszą, prawe kliknięcie, żeby wybrać pozycję drugą. No i teraz zajmujemy się całymi sztuczkami z naszym WorldEditem. Mamy tutaj taki domek. Zajmijmy się teraz tak. Mamy first position set to 527, 40, 1326, czyli koordynaty. I teraz klikam prawym i second position. I teraz mogę to sobie ten region na przykład zrobić coś takiego. Teraz to jest komenda set. Piszemy slash slash, ponieważ wszystkie komendy są przez slash slash w WorldEdicie. Piszemy set i możemy na razie wpiszemy jakiś blok ID. I na przykład w naszym ID bloku będzie 1, czyli stone. Mamy tutaj się zmieniło i mamy informację, 150 bloków zostało zmienionych.
Możemy zrobić teraz coś takiego. Slash slash undo, bo jednak ten kamienny kloc jest brzydki. Mamy tutaj o, magiczny. Teraz my na przykład zróbmy slash slash set 50% na przykład stone i 50% glass. Teraz WorldEdit dla każdego bloku wylosował w skali tutaj każdego bloku wylosował nam, czy to będzie stone, czy to będzie glass. Ciekawe, co się stało z jego domkiem. Teraz jeżeli zrobimy na przykład slash slash replace, czyli zamień stone R, czyli teraz każę mu zamienić kamień na powietrze, czyli blok techniczny 0, czyli na nic. Mamy coś takiego, zostaje nam sam szklany szkielet. Tu można jakąś fajną tabliczkę dać. Kolejną ciekawą komendą WorldEdita jest komenda slash slash copy. Z pomocą komendy copy możemy sobie, jak sama nazwa komendy mówi, możemy sobie kopiować. Mamy tutaj first position set. Teraz sobie zaznaczmy tutaj drugie. I robimy teraz tak. Ważne, jeżeli wpiszemy copy, nasza relatywna pozycja do naszego obszaru zaznaczonego jest zapisywana. Więc jeżeli wpiszemy teraz slash slash, o, mamy tutaj, jesteśmy i stoimy w tym miejscu, czyli jak widzimy tutaj na minimapce, teraz patrzy się właśnie, czerwona strzałka pokazuje w kierunku naszej tutaj wybranej pozycji i obszaru. I teraz jak wpiszemy slash slash copy, teraz mamy informację o tym, że bloki zostały skopiowane. Teraz cofnijmy się na przykład tu, o, obniżmy się i teraz wpisujemy slash slash paste i mamy tutaj ten pasted relative to you. Niestety WorldEdit za każdym razem stara się update'ować bloki, więc musimy po prostu uważać, żeby nam właśnie się nie rozlało. Coś takiego zrobiło. Gdzie przez to niestety inaczej jak MCEdit nie możemy robić latającego piasku. To jeżeli chodzi o latający piasek. Mamy tutaj właśnie ładnie skopiowaną tą. No tak, ale dlaczego nie skopiowało się wszystko?
No właśnie. Ja twierdzę, że skopiowało się wszystko, a wy możecie twierdzić, że nie, ponieważ nie ma tutaj tej rameczki brązowej. A rameczki nie ma, ponieważ skopiowało się wszystko, co zaznaczyłem. A zaznaczyłem mianowicie, dokładnie zaznaczyłem od tego bloku, o, do tego bloku, tutaj tego. I to jest skopiowane wszystko ładnie w tym miejscu. Następną komendą jest slash slash chunk i slash slash overlay. Teraz zaznaczymy sobie chunk. W ogóle komenda slash slash chunk, ona powoduje, że zaznaczamy cały chunk. Teraz slash slash chunk się pisze. Teraz tak, chunk selected i koordynaty tego chunka. Teraz robimy slash slash overlay i numer ID bloku. Możemy sobie na przykład overlay albo overlay 66. I tutaj ładnie overlayowane tory. Jak widzicie, on starał się je połączyć tu, ale nie zawsze się po prostu nasze tory łączą, ponieważ akurat 66 to są tory. Jeżeli korzystamy z WorldEdita, nie wszystkie bloki mają nazwy. Jak tam widzieliście w poprzedniej części filmiku, jak zamiast numeru ID wpisałem stone i glass, to są nazwy bloków i R. Natomiast nie wszystkie bloki mają nazwę. Na przykład bloki z modyfikacji różnych nie mają nazwy. Jeszcze przyłożonej trzeba w odpowiednim pliku konfiguracyjnym to zmienić. Jak widzimy, słońce już zapada, zmrok. Ja też bym się z wami w tym odcinku żegnał. Mam nadzieję, że przybliżyłem wam podstawowe komendy wtyczki WorldEdita. Nie, to nie jest ostatni odcinek. Odcinków takiego typu będzie więcej z tej serii, co teraz jest. A z mojej strony to tyle.